Cześć widzowie, dzisiaj pokażę Wam tą oto płytkę stykową, którą ostatnio sobie zamówiłem. A więc yy, pokażę Wam, weźmy dwa kabelki, jeden wpinamy tu, drugi wpinamy tu i gotowe. Teraz, gdy mamy to zrobione, wtykamy tutaj dwa kabelki. Później bierzemy diodę L E D, no i mamy tak i świeci nam dioda. Ale jak weźmiemy dwa takie kabelki, wepniemy jeden tutaj, drugi tutaj i jeden wepniemy tutaj, drugi tutaj, to zobaczcie, teraz jak przypniemy diodę, hopsa, no i świecą wszystkie porządnie. Wezmę trochę ciemniej, żeby było widać i jaśniej. Teraz wyciągamy kabelki, bo chcę Wam jeszcze pokazać, jak można, oczywiście jak z mojego doświadczenia, można używać tutaj tych przełączniczków, które były w zestawie. Bierzemy jeden przełącznik i wtykamy go pomiędzy te szpary. O, no i tak to się prezentuje. Podłączamy jeden kabelek tutaj, drugi kabelek tutaj, jeden kwadracik dalej. Włącznik tym razem się mocno trzyma, tak żeby były te kabelki skierowane prosto na kabelki od włącznika, a z drugiej strony po prostu dajemy diodę. O, i świeci. A jak naciśniemy przełącznik, to zgaś, gaśnie. Jak weźmiecie jeszcze dwa dodatkowe kabelki, podepniecie je tu i tu, z tego co pamiętam, i dacie jeden tu, a drugi tu, i dacie jeszcze jedną diodę L E D, no i świeci. A teraz wciskam guzik, nie świecą i to można tak w nieskończoność robić. A teraz ja wam właśnie pokażę taki tego przykład. Bo gdy weźmiemy sobie to, to weźmiemy tu, odczepimy te dwa kabelki, to przepniemy tutaj. O. Podepniemy te dwa kabelki tutaj, tylko wyłączę to, żeby był lepszy efekt. Pyk.
Pyk. I tadam. Ale właśnie tak to można zrobić, bo ja posiadam dwie płytki stykowe. I mogę Wam jeszcze pokazać takie coś. Zobaczcie, bierzecie na szybko dwa kabelki, żeby ten film nie trwał za długo. I bierzecie drugą płytkę stykową i wpinacie jeden tutaj, drugi znowu tutaj. Bierzecie znowu diodę L E D i zobaczcie, ona również świeci. No ale to by było tyle na ten odcinek. I jeżeli będziecie wiedzieć, co zrobić w następnym odcinku, na przykład skonstruować, ja postaram się to wykonać, jak wy mi zaproponujecie, co mogę skonstruować, albo co zrobić na tej płytce stykowej. I dzisiaj się żegnam z wami, pa pa!